Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Wake the wolf, wake the white wolf. Wake the wolf, wake the white wolf. Yeah, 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 yeah.
Hej, witajcie, z tej strony Kalasar, a oto jest kolejny odcinek Wiedźmina dwójki edycji rozszerzonej. No i tutaj musimy zmierzać sobie prosto do świątyni. Taki jest główny cel, ale pierwsze co musimy otworzyć przejście właśnie tam królowi Foltestowi. I przez co musimy teraz się skradać, ale tutaj widzę kilka przeciwników, ja sobie użyję Quena w razie co, ale w sumie możemy jeszcze Warda se poużywać. No, kurde, już mi Quen zniknął. Dobra, troszkę mnie tutaj walnęli, ale myślę, że to raczej nie będzie jakiś wielki problem. A no właśnie, jak tutaj będą nas obrażać. Aj, myślałem, że mam Arda. <laughs> Czemu mi się w ogóle na tym skupił? Coś mi się tutaj zaznaczyło niechcianie. Muszę go <laughs> najpierw jednak zabić tego starczą. Chciałem się tego pozbyć, ale... Dobra, teraz się mi zaznaczył, kurde, nie wiem czemu. Może przez przypadek coś kliknąłem, ale bądź co bądź już nie żyją. Więc sobie ich przeszukajmy może. Co tu jest? Rozkazy dla żołnierzy. Warreny i chyba nic więcej. Dobra, to właźmy w takim razie do środka. Mamy kolejnych paziów. Aj, aj, aj. Dobra, weźmy jeszcze sobie Quena. Dobra, i spróbujmy go pocisnąć. Dobra, zniszczył mi Quena, ale <laughs> nie przerwał przynajmniej kombosa. Dobra, i tutaj... Tak, bo najpierw musimy zdobyć klucz, żeby przewrócić ten kołowrót tamten. Czy jak się to zwie fachowo, to nie wiem. <laughs> Ale to otworzy nam bramę, ale najpierw chcę poczekać sobie, żeby najpierw mi się energia zregenerowała, ale w międzyczasie... No jak niemożliwe w tym miejscu. Co wy mnie tu kłamiecie? Wyjdźmy sobie tędyk może. Bo ja chcę pomedytować, bo kurde, tam będzie mały problem bez tego. Picie eliksirów i jaskółkę sobie pijmy. No niestety tylko jedną jaskółkę mamy w prologu. O, jeszcze osiągnięcie sobie odblokowałem.
Dobra, jaskółka wypita i będziemy mogli sobie spokojnie już tam ruszać. Bynajmniej powinno być dużo łatwiej, ale to się jeszcze zobaczy. <laughs> Pamiętam, że tutaj bez większych problemów można zginąć, jak się nie będzie uważało i pójdzie tak bez jaskółki. Dobra, sobie wezmę może Arda. Wyciągnijmy miecz. Dobra, spróbujmy jakoś szybko i uciekajmy, uciekajmy. Uciekajmy. I troszkę już nas pokarali, ale jeden przynajmniej padł. Dobra. Tego troszkę tutaj walnąłem po drodze, ale najpierw chciałem tego sobie... Wow, <laughs> to nawet nie było zamierzone, ale okej. Dobra, Art. No tutaj Foltest okrzyki bojowe daje. Ale próbujmy... Wow, zszarżował mnie. No tutaj... O, na szczęście się udało go dobić. Właśnie to ten był naszym głównym celem. Aj, nie mam tego wigoru, ale już się naładował.
Śmierć za Temerię! To dobra śmierć!
Dobra, udało się go jakoś powalić. Szybko od tylca go.
To nie rycerze, to...
Dobra, padli wszyscy. No tutaj nie dość, że dużo było tych przeciwników, to jeszcze <laughs> jeden z tarczą, a na dodatek ten kurde duży. Właśnie, mamy klucz strażnika bramy. To właśnie potrzebowaliśmy, ale czy coś tutaj jeszcze znajdziemy ewentualnie, jakieś znajdźki poza Bellisą? No, rozkazy dla żołnierzy kolejne. Dobra, czyli możemy wchodzić i otwierać bramę Foltestowi w takim razie. Nic już więcej nam tutaj nie zostało do zrobienia. Drzwi otwarte kluczem. Okej, tutaj mamy jeszcze jakąś skrzynię. Znoszone rękawice. A zobaczmy sobie, co my takiego tutaj mamy. My mamy lepsze rękawice zielarza. Niebieskich pasów, spodnie gorsze, tutaj też gorsze. Tu miecze raczej wątpię, żebym lepsze znalazł. No właśnie. Dobra, to na razie po prostu otwierajmy. Tutaj będziemy musieli spamować myszką. To sobie otworzymy, dobra. No za dużo. Jak na taką dużą bramę troszkę mało Geralt kręcił, no ale cóż, skoro otworzył, to niech mu będzie.
W sumie nawet to i lepiej, że <laughs> przez 5 minut twórcy nie każą nam tutaj spamować.
Właśnie zostałeś najbardziej utytułowanym wiedźminem na świecie i najbogatszym.
Trzymam waszą wysokość za słowo.
Widzisz, Vernon? Geralt dał radę.
W samą porę. Kapłan raczył udać się do swoich bogów.
Widziałem na rzece Scoia'tael.
Gdzie dokładnie? Ilu? Jakie mieli barwy?
Chędożyć elfy, potem się nimi zajmiemy. Do świątyni!
No i okej, teraz będzie chyba rozmowa w świątyni, a nie jednak wracamy z powrotem do więzienia.
Scoia'tael. Kawałki układanki zaczynają do siebie pasować. Albo mówisz prawdę, albo bardzo dobrze zmyślasz. Chcę usłyszeć resztę. Bękarty Foltesta, samotnia. Co się tam wydarzyło?
Gdyby nie Tails, może dotarlibyśmy tam razem.
Do rzeczy, Wiedźminie.
Cóż, arcykapłan mówił prawdę.
No i teraz dopiero przenosimy się do tej ostatniego chyba wspomnienia z prologu.
Jego wysokość Foltest, król Temerii.
Arthur Tiles, były hrabia Nesfeld. Podpisywałem twój wyrok.
Tak. Tymczasem baronowa okazała mi łaskę. Cóż za niezręczna sytuacja.
Gdzie Anais i Busi?
Pytasz o królewskie dzieci?
Nie nadużywaj mojej cierpliwości, Tiles, a obiecuję ci szybką śmierć.
Przyznaj, Foltest, w obecności bogów i ludzi, Busi i Anais to owoc twoich lędźwi. Są twoim potomstwem. Ukorz się przed obliczem bogów i powiedz prawdę.
Może nie zauważyłeś, Tiles, ale właśnie zdobyłem to miasto.
Przy pomocy siepaczy, czarownicy i mutanta odmieńca.
To święte miejsce. Nie ważysz się podnieść ręki na sługę Bożego.
Gdzie ukryliście dzieci?
W samotni. Są samotni.
Co to ma znaczyć? Bluźnierstwo! Czarnoksięskie sztuczki!
Pisało, że użycie akcji nieudana, a się jednak udało. Tu zawsze był z tym mały problem, nie wiedziałem, o co chodzi. Ale skoro się udało, no to narzekać się nie będę. Tutaj możemy go uderzyć za to, że nas obrażał, a zróbmy to.
Świątobliwemu włos z głowy nie spadł, a szlachetka dostał w ryj. Wilk syty i owca cała.
Różne rzeczy mogą pójść nie tak w czasie szturmu. Ale smok był kroplą, która przegięła pałę goryczy.
Przelała.
Co przelała?
No, goryczy. Czarę.
Geralt, ty się znasz. Da radę wytresować smoka?
No, chyba muszę podejść.
Pierwsze słyszę.
To dlaczego gadzina zjada tylko moich ludzi?
Miejmy nadzieję, że Merigold udało się teleportować.
Na pewno sobie poradziła.
Jeśli zginęła, trzeba będzie znaleźć nowego doradcę.
Zamknij się, Roche.
Spójrz prawdzie w oczy. Smok mógł ją...
Smok będzie za chwilę twoim najmniejszym zmartwieniem.
Dosyć! Zamknąć gęby, obaj!
No, tutaj podpowiedź.
Smok wrócił!
Atak smoka, dobra. Udało się.
Nie mogę!
Dobra, i teraz szybko trzeba uciekać przed atakami smoka. Dobra, i chyba w tym drugim, z tego co pamiętam. Spalił nas, no co za menda. Ech, nigdy nie lubiłem tego momentu w tym prologu. Znaczy ogólnie w całej grze to jest jedyny chyba moment, którego nie lubię. Ale dobra, jeszcze raz spróbujmy najwyżej, jak będzie tam kilka failów pod rząd, to to się wytnie. Ale już mniejsza z tym, znowu kurde zapomniałem stopera włączyć.
Smok wrócił! Nie mogę!
No i uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, uniknąłem. Dobra. Mam nadzieję, że nie będzie jakiejś innej kombinacji klawiszów, tylko ten jeden. Dobra, <laughs> udało się. Za drugim razem. Chociaż jeszcze na końcu, kurde. Mam nadzieję, że trafiłem, ale chyba tak. Bo już bym się o tym dowiedział, jakby się nie udało. No i straciliśmy nasz srebrny miecz. Ale oczywiście ten srebrny miecz, który był domyślnie w grze.
Znowu ocaliłeś mi życie. Możesz prosić?
Właśnie, tutaj raczej się nie powinno mi przydać, ale załóżmy zbroję kruka i z mieczy. Co to jest? No właśnie, to jest ten mój, ten domyślny zabrał smok. Ale ja tutaj miałem jeszcze, o właśnie, ten miecz temerski, miecz stalowy, weźmy go sobie.
Opuszczam dwór, panie. Pragnąłbym, żeby Triss Merigold mogła odejść ze mną, jeśli będzie chciała.
Pewnie, że będzie. Ślepy jesteś. Zadłużyła się w tobie po uszy. <laughs> Możecie odejść. Nikt wam nie będzie przeszkadzał. Masz moje...
Aj, nie skończyli gadać, niestety. Przerwało coś.
Kto idzie?
Król Foltest! Przyszedłem po moje dzieci. Geralt, poczekaj. Mógłbyś je wystraszyć.
Bogom niech będą dzięki. Moje modły zostały wysłuchane. Idź, Busi.
To nie jest mój ojciec.
Ale to wciąż twój król, chłopcze. Biją na triumf. Twierdza padła, miasto zdobyte. Panie, czas podziękować praojcu i matce stworzycielce za zwycięstwo.
Chwila, ślepcze. Pół roku nie widziałem moich dzieci. Bogowie mogą poczekać. Posłuchajcie mnie. Pokłóciliśmy się z waszą mamą, ale to już przeszłość. Źli ludzie oszukali ją i chcieli mi zrobić krzywdę, ale zostali ukarani. Wszystko będzie dobrze. Nie płacz, synku. Kiedyś zostaniesz królem, a królowie nie płaczą.
Nadchodzą zbrojni, panie. Dzieci, idźcie do refektarza.
Za chwilę przyjdą tu moi rycerze. Kiedyś będziecie nimi rządzić. Ale najpierw Bussi musi umyć twarz i usunąć ślady łez.
W komnacie obok jest wiadro z wodą.
Anais, pomóż bratu.
Panie, modlitwa
To są królewskie dzieci.
mają twoje oczy, panie.
No i cóż, niestety teraz właśnie Foltest zostaje zamordowany przez właśnie królobójcę. No i teraz będzie wyjaśnione, dlaczego <laughs> złapali Geralta i siedzi w więzieniu. No ale cóż, tak wyrobili. Ale na szczęście ktoś tutaj widział to całe zajście, ale niestety <laughs> dopiero będzie o tym wzmianka pod sam koniec gry chyba, z tego co pamiętam. Ale to nie wiem czy jeszcze, czy koniecznie po stronie właśnie elfów będzie to powiedziane, więc tutaj niczego nie jestem pewien. No i mamy tutaj, jak wygląda <laughs> królobójca. Jak widać, też jest z Wiedźminem. <laughs> No i tak, królobójca uciekł, <laughs> Geralt chciał pomóc, a jeszcze go złapali i wtrącili do więzienia. No, fajne, fajne. To wyszło. <laughs> Dobra, co tym razem będzie? Już raczej żadnych wspomnień nie powinno być.
No cóż, chyba nic więcej się od ciebie nie dowiem.
Jestem wolny?
Foltest, król Temerii, został zamordowany. Niestety, na razie jedynym podejrzanym jesteś ty.
Zgniję w lochu tylko dlatego, że morderca okazał się sprytniejszy od ciebie. Przykre.
Na pewno nie zgnijesz w lochu. Powieszą cię.
To może przekonaj ich, żeby tego nie robili.
Nie mam żadnego wpływu na wyroki sądu.
Foltest dużo o tobie opowiadał.
Gdyby nie on, byłbym włóczęgą albo pijakiem. Powiedziałbym, że Foltest zrobił dla mnie więcej niż ojciec. A mój ojciec nie zrobił dla mnie nic. Nawet go nie poznałem. Dlatego nie spocznę, dopóki morderca nie zostanie ukarany.
Co ty tak właściwie robisz, Roche?
Wykonuję rozkazy, których inni nie potrafią wykonać.
Jak sytuacja w Temerii?
Zebrała się Rada Regencyjna, która ma zaprowadzić porządek. A to oznacza trzy rzeczy. Zapanuje całkowity burdel, w mieście zabraknie wina, a miejscowe dziwki obłowią się jak nigdy.
Triss bierze udział w obradach?
Owszem, tylko po to, żeby się dowiedzieć, że nie jest już potrzebna.
Skąd wiesz?
Jestem od tego, żeby wiedzieć.
Chcą mieć królestwo bez czarodziejki?
Na razie mają królestwo bez króla, więc wykorzystają każdą okazję, żeby jej się pozbyć.
To kto będzie rządził?
Głównymi pretendentami są hrabia Maravel i baron Kimbolt. To oni teraz władają zamkiem Lawaletów.
Są jeszcze bękarty Foltesta.
Tak, w ich żyłach płynie królewska krew. I to one, a nie jacyś szlachetkowie mają prawo do tronu.
A gdyby ktoś poświadczył za mnie?
A masz świadka?
Miałem na myśli Triss.
Gdyby nie była twoją kochanką, kto wie, ale jest i wszyscy o tym wiedzą.
Co z nią?
Nic jej nie jest. Z tego co wiem, została zaproszona na posiedzenie Rady Regencyjnej.
I dobrze, nic już więcej nie zostało poza <laughs> kwestią główną.
Jesteś dowódcą niebieskich pasów, więc zrób coś do kurwy nędzy. Morderca znajduje się na wolności. Z każdą chwilą jest coraz dalej.
Wersja z mnichem zabójcą mnie nie przekonuje.
Nie powiedziałem, że był mnichem. Był w habicie. Odpłynął łodzią z oddziałem Scoia'tael.
Rozpoznałbyś go?
Jasne. Nigdy nie widziałem takiej góry mięcha.
Co byś zrobił, gdyby udało ci się uciec?
Oczywiście ja tam mam pewne zamiary co do <laughs> końcówki gry, ale o tym teraz nie będę mówił, ale wybierzmy sobie tą kwestię.
Zapolowałbym na tego królobójcę.
Wiesz, gdzie go szukać?
Scoia'tael pomogli mu w ucieczce. Od nich trzeba zacząć. Myślę, że wiesz, co to za jedni.
Niby skąd mam wiedzieć?
Mieli trofea, maski w niebieskie pasy.
Komando Iorwetha. Zatem mamy trop. Wiem, gdzie ich szukać.
Daj mi pić. Tortury wywołują u mnie ogromne pragnienie.
W sumie, dlaczego nie? Wes! Przynieś nam coś do picia.
No, nie można było tak od razu?
Sam jesteś sobie winien. Twój los w twoich rękach. Dziękuję.
<laughs> Pierwsze co się łapie to zawinko. <laughs>
Kobiety służą w jednostkach specjalnych. Nie wiedziałem.
Wes jest jednym z moich najlepszych żołnierzy.
Jak trafiła do niebieskich pasów?
Wyciągnąłem ją z łap Scoia'tael. Miała 16 lat, jak spalili jej wioskę i wyrżnęli mieszkańców. Spodobała się dowódcy komanda i tylko dlatego ją oszczędzili. Ostatnia sprawa. To są akta niejakiego Geralta z Rivii.
Dotyczące śmierci króla?
Śmierci Geralta. Raport dotyczy wydarzeń sprzed 5 lat.
No, kolejne wspomnienie. Znaczy w sumie pierwsze. <laughs>
Rivia, miasto liczące 1234 mieszkańców. Pośród nich żyje 253 nieludzi. 25 września 1268 roku wybucha pogrom. Ulice spływają krwią elfów i krasnoludów. Tylko jeden człowiek staje naprzeciw rozjuszonego tłumu. W czasie zamieszek ginie 76 nieludzi, w tym wiedźmin Geralt z Rivii, pchnięty w pierś widłami przez człowieka, o którym wiadomo jedynie, że nazywał się Rob i miał dług w wysokości 3 koron w lokalnej karczmie. Ratując Wiedźmina, ginie też Yennefer z Vengerbergu. Ciała Geralta i czarodziejki zabiera tajemnicza dziewczyna o popielatych włosach. Miejsce pochówku pozostaje nieznane.
Pamiętam. Rivia. Yennefer.
Co się z tobą dzieje?
Widziałem to. Zobaczyłem własną śmierć.
Wróciła ci pamięć?
Pamiętam tylko to, sam koniec.
Wes! Skończyłem. Skuj go. Daj mi klucz.
O świcie wypływam. Straż przyjdzie tutaj za 5 minut. Zjedz coś, przyda ci się.
No i chyba przekonaliśmy Roche'a. <laughs> Innego wyjścia nie mieliśmy. No i cóż, teraz skończy się chyba prolog z tego co kojarzę. No i będziemy musieli ucieknąć z tego więzienia. Ale niestety będziemy mieli tylko klucz do tego. Klucz do kajdan. <laughs> No ale dobra. Poczekajmy, aż tutaj strażnicy nasz zabiorą.
Jeszcze wczoraj na rękach go nosili. Jak bohatyra.
Nie dziwota! Sam widziałem, jak 20 ludzi trupem położył.
To prawda. Zasuwał po murach i nie było widać, gdzie ma miecz, tak nim wywijał.
A jak bestia nadleciała, to myślał, że go na strzępy rozerwie.
Poczekaj, jutro będą z niego skórę pasami drzeć.
No i okej.
Może też damy mu wycisk za Foltesta.
Szkoda takiego gówna tykać, tylko człowiek se łapy pobrudzi.
Masz rację. To robota dla kata.
Dobra, najpierw ich sprowokujemy, bo nawet nie mogę zapisać gry.
Straż! Podejdź tu!
Czego się drzesz? Mamy cię uciszyć?
Gdyby nie było tych krat, inaczej byście gadali.
Ta? No to zobaczymy.
O i pierwszy chojrak wchodzi. A masz.
Wytłukę z ciebie podroby!
No i tutaj mamy walkę na pięści. Ale w Wiedźminie dwójce mi się to w sumie lepiej podoba niż w jedynce. <laughs> Nie jest zbyt skomplikowane, ale fajne dosyć animacje są właśnie tych bujek całych. Dobra, zaraz powinien paść. No i właśnie, koniec mamy. No i co? Dwóch strażników położonych. Teraz mam nadzieję, że będę mógł sobie zapisać grę. Dobra, tylko najpierw podnieśmy. Mamy klucz do więzienia. Otwórzmy. I teraz będzie... <laughs> Ale to chyba już w następnym odcinku to zrobię. Zobaczmy, czy da się zapisać. Da się. Dobra, ja sobie tutaj ewentualnie w tym pomieszczeniu pozbieram łupy, jak jakieś są. A tymczasem ja się z wami żegnam i w następnym odcinku będziemy uciekać z więzienia. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Do usłyszenia i na razie.